Zaczynamy działać dalej. Molinda już tu patrzy. Przyjechał towar. Hejka, hej kochani, witamy Was bardzo serdecznie. Już wzięliśmy się za pracę w ogrodzie. Pogoda dopisuje. Piękne niebo, wiosna wreszcie. Zmieniamy miejscówę po raz kolejny. Laurowiśni robimy jeszcze po jednym chyba stopniu schodowym, bo niestety jest dalej za wysoko, obrzeża. No i działamy. Mam nadzieję, że w te wakacje będzie już piękny ogród.
Summer days slipping away, up old roads, just us alone. Neon skies, a world behind. Before we fell out and said our goodbyes. I know it's hard letting somebody go. I see the stars, I still feel you close. Memories on replay from all of those days. When you think about them, do you feel the same? Oh, tell me, do you oh, feel like I do? Oh, wish that things were different and time didn't go slipping. Oh, tell me, do you feel the same like I do? Feel like I do. Feel like I do. You think about them, do you feel the same? Looking back, there in the sand, those were the best times that we ever had. Memories on replay from all of those days. Do you think about them? Oh, tell me, do you oh, feel like I do? Oh, wish that things were different and time didn't go slipping. Oh, tell me, do you feel the same like I do? Feel like I do. Feel like I do. You think about them, do you feel the same? Tell me, do you oh, feel like I do? Oh, wish that things were different and time didn't go slipping. Oh, tell me, do you feel the same like I do? Feel like I do.
Robota jak na razie skończona. I dobry czas, co?
Widziałeś, jaki zrobiłem przepust?
O, dobre. To ja będę podlewać. Tu musi być czyściutko, puściutko.
Takie mamy poranki. Już pięknie. W tym trójkącie będzie mój warzywniak. Miał być o jedno przęsło mniej, czyli miał się kończyć tutaj, ale stwierdziłam, że jakiś taki mały, a ogrodu jest dużo, więc ważniejsze są warzywa. Tak myślałam, żeby Paweł zrobił mi może skrzynię tu jakoś, no ale to już nie w tym roku. Może jedynie jakieś maliny zasadzimy tutaj. Obrzeża są robione. Trzeba zejść jeszcze schodami. Trochę tej pracy, powiem wam, jeszcze jest. Tu do końca obrzeże pójdzie. Tutaj w pudle krosa przyszedł Lili rower.
Jak się trzymasz mi to na chwilę?
No pewnie, że przytrzymam. A kanapeczkę sobie przytrzymasz?
No pewnie.
Szukałam na ogłoszeniach jakichś używanych rowerów, niestety.
O.
Wszystko chłopięce.
Podnieś go troszkę do góry.
Wszystko chłopięce. A chciałam, żeby z ramą dziewczęcą miała. Koła już dwadzieścia sześć, bo to duża dziewczyna. Mija, jak jej w zeszłym roku zabrała, tak jej nie miała roweru, to teraz wszyscy możemy sobie już jeździć. Dzisiaj może jak przyjdzie ze szkoły, to skoczą sobie na rowery dziewczyny. Ale się ucieszy. Ze starego roweru dzisiaj będą miały zajęcie dziewczyny. Trzeba pozdejmować odblaski. Dziś jeszcze mam opakowanie, ale w tym bałaganie naszym to nie wiem gdzie. Mówiłam ci?
Nie.
Byłam świadkiem, jak chłopak podszedł, znaczy tego nie widziałam, jak przecinał, ale nie było łańcucha. Była sama taka, wiesz, taka linka, tak.
Linka.
Koleś wyszedł z bramy, siedziałam z Lili w samochodzie i odrabiała lekcję. Wyszedł z bramy, rozbił butelkę o blok i tak jakby do naszego samochodu trochę się odbiło i się wystraszyłam.
No. Mhm.
Mówię, Jezu, co się stało? No ale on taki już widać było pod wpływem alkoholu. Podchodził do czegoś i coś tam robił. Nie wiedziałam dokładnie. Dopiero później wyszłam z samochodu i zobaczyłam, a on miał piłkę i piłką przeciął zabezpieczenie i zabrał rower.
Biały dzień w centrum miasta.
Tak, ale taki był nieźle, jeszcze z tą piłką tam, wiesz, taki trochę niebezpieczny. Pijany i pojechał na tym rowerze taki pijany. Tutaj jest łańcuch. Ale to chyba dziadowe jest, nie? Czy nie?
Co nawet, no nawet przez ten, ten materiał będzie mu przy, przeszkadzał piłować.
Ten materiał?
No wiesz, będzie się łapał za te ząbki.
Tak?
Musiałby go, wiesz, najpierw rozciąć nożem, zabrać ten kawałek.
No.
I tak to będzie jakby przez to chciał piłować tak słabo.
No fajnie mieć to zabezpieczenie, ale to tak mało daje. Trzeba iść na policję, numery zrobić. Lili!
Hejka.
Masz rower!
Dawaj.
E, tu zaraz wylecę.
Pierwsze testy.
Mm, już jeździłam po całym domu.
W sumie mamy duży dom, to możesz sobie jeździć. No i jak?
Super.
No jedziemy na wycieczkę, pewnie każdy już ma rower. Błotniki ci jeszcze tata zamontuje i nóżkę.
Jakie są błotniki?
Jakby deszcz padał. A, jeszcze mam dla ciebie robótkę. Ze szprych z mini starego roweru poprzekładać odblaski.
A, mogę teraz to zrobić?
No. Fajne siodełko. Ja mam takie samo.
Zawsze to i go pchaj, kurwa. No. Weź go jak najdłużej. No. Na to zakręcę i go pchaj na wózku, po co to żeś się z tym siłujesz? Dobra.
Cześć!
Tak.
Malutki update, co dzieje się na ogrodzie. Tutaj już przesadzone wszystkie, wszystkie laurowiśnie z ogrodu z tyłu. Wrócę z zajęć z dziewczynami, to będę podlewać. Wszystkie liście, które zmarzły, poobcinałam. Jedno Wam chciałam pokazać, jak wypuszcza tutaj przepięknie od dołu liście. Zobaczcie ten jaki malutki, jaki piękny już. O tu jakie dużo, dopiero wystawały. O tak wystawały tutaj, a już tydzień czasu, dwa, tak urosły.
You feel the same. Tell me, do you? Oh, feel like I do. Oh.